Witajcie ludzie, tu Olek i coś, niespo, coś niespodziewanego się stało. Więc poszliśmy dzisiaj do lasu na spacer, też poszukać grzybów, a nie spodziewaliśmy się prawdziwka w Irlandii dwa tysiące dziewiętnaście, dzisiaj jest siódmego lipca. Tak, siódmego lipca. Nie spodziewaliśmy się i przepiękny, Jezu. Nie spodziewaliśmy się prawdziwka tak wcześnie w roku. O, przepiękny, co nie?
Piękny.
No, to tego to, tego to się nie spodziewałem, więc no. Może coś jeszcze nagramy, jak zajdziemy, ale to, to jest szok. Teraz ten. Dobra, na razie jak coś innego znajdziemy, jestem w szoku. Tu jest e, kolejne miejsce i to i, i w ogóle jesteśmy w innym lesie niż ostatnio. I dzisiaj, teraz, tutaj jeszcze jest ceglastopory. Jeszcze się szybko rozejdę, bo ja od razu po niego poszłem. Ale no, super on jest. To i on. Teraz go wezmę. O, ładny. O, jest mocno po ziemi. Super. Taki o. Przepraszam, słabo nagrywam, to moje początki YouTube'a, okej? Super. Więc mamy. Ale z tego prawdziwka jestem zdziwiony. Ceglaki. Tutaj są jakieś muchomory. Ceglaki to w ogóle e, trochę tutaj rośnie, ale w tym miejscu to chyba w życiu jeszcze nie mieliśmy cegla, ceglastoporego. Dobra, o, ten. Ja mama. A wkładamy go, pokażemy. Też parę ryc już zdobyliśmy, ale już nie było sensu nagrywać jeden prawdziwek. Więc no, teraz tak. I no. Yy, tak muszę, o, do następnego miejsca, jak znajdziemy coś. No. Tak. No więc już skończyliśmy grzybobranie i nawet yy, te jeszcze dwa prawdziwki yy, zdobyliśmy. Wam pokażę. Tego o. Taki o, fajny. I też... Yy, gdzie on jest? O i taki o. No. I też dwie zdobyliśmy, bo nie nagraliśmy, bo ludzie byli tam i no i się nie tak nieładnie się nagrywa przy ludziach. Więc no i też jakieś tam te, tak położę. Rydze pozbieraliśmy i też ten, y, no ten ceglastopory ładny. No i to, to tyle na to grzybobranie. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jak to zostawcie suba, komentujcie, subskrybujcie i no, lajka.